Witajcie kochani, jak co weekend jesteśmy tutaj nie po to, aby wciskać wam tradycję, nie po to, aby posyłać was w religijne miejsca. Jesteśmy tutaj po to, aby czynić różnicę, tak jak 2000 lat temu na tej ziemi Jezus czynił różnicę. Już dużo wcześniej religijni ludzie mówili, my mamy patent na Boga. My wiemy, a tak naprawdę chodziło o to, aby kontrolować innych. Ale Jezus przyszedł i powiedział, ja jestem droga, prawda i życie. I religijny system nie był w stanie tego zdzierżyć. Robił wszystko, aby go zabić i tak naprawdę utrzymywać stan rzeczy, który był. Kochani, jestem trochę zainspirowany dzisiaj kilkoma ciekawymi rozmowami, jakie miałem. Jest taka tendencja wśród ludzi, żeby temat Boga to było coś takiego strasznie mistycznego, strasznie coś skomplikowanego, coś, czego nie da się dotknąć, coś, co jest jakieś takie bardzo trudne, jakieś takie zawaluowane, że człowiek chociaż nie wiem, jakby się wytężał, to nie jest w stanie Boga poznać. To są brednie. Zobaczcie, tu są młodzi ludzie. Oni mają gdzieś religię. Oni mają gdzieś tak naprawdę komplikowanie im w głowach. Ale prawdy potrzebuje każdy człowiek. Tak samo jak ja potrzebowałem, tak samo potrzebują oni i tak potrzebuje każdy z was. Ja... Słucham? Ale ja mówię, no dobra, to w co wierzysz? Jak ten Bóg ma na imię? Jezus, no bardzo dobrze, tak? Czy wierzysz, że Jezus umarł za twoje grzechy?
Tak jest.
Czy wierzysz, że zmartwychwstał w ciele?
Tak jest.
Mhm. To czemu się z tego śmiejesz? Okej. Czemu? Bo jestem szczęśliwym człowiekiem. I cieszę się, to bardzo dobrze. No to się cieszę. No to widzicie, chłopaki, no to w takim razie rozumiecie, jaka jest różnica między żywym Jezusem, którego głosimy, a tak naprawdę martwymi uczynkami, które mówią bądź taki, bądź taki, bądź taki, bo Jezus tak nie mówił. Jezus mówił, uwierz we mnie, uwierz w to, co zrobiłem dla ciebie tutaj na ziemi. Uwierz w to, że przelałem swoją krew za ciebie. Kochani, ja nazywam się Michał Korgol, mam 46 lat. Od 3 lat regularnie głoszę tutaj do was pełną Ewangelię Chrystusową. Ewangelię, która została gdzieś tam zepchnięta. Zastąpiła ją moralność, różnego rodzaju uczynkowość, humanizm. Ale nie to głosił Jezus i nie to jest ratunkiem dla ciebie. Ja, tak jak wam powiedziałem wcześniej, też miałem taką tendencję, że Doszedłem do takiego miejsca jako prawnik z wykształcenia, współwłaściciel 200-osobowej kancelarii prawniczej kiedyś, że wydawało mi się, że prawdziwe jest tylko to, co jest bardzo skomplikowane, że mądrość jest tylko tam, gdzie coś jest bardzo złożone i zawaluowane. Dzisiaj wiem, w jakim byłem totalnym błędzie. Istota Ewangelii jest bardzo prosta. Człowiek z natury jest buntownikiem. Człowiek z natury od początku nie chciał być posłuszny Bogu. Słowo Boże mówi, nie ma ani jednego sprawiedliwego. Każdy zgrzeszył i brakuje mu chwały Bożej. Każdy człowiek potrzebuje pojednać się z Bogiem. A to pojednanie następuje tylko w osobie Jezusa Chrystusa. I teraz tak, w związku z tym, że każdy człowiek zgrzeszył, każdy człowiek zasługuje na śmierć, bo według Bożych prawideł karą za grzech od zawsze była śmierć. I teraz Bóg widzi to, widzi upadek człowieka, widzi to, że człowiek tak naprawdę nie jest w stanie sobie poradzić z tym życiem tutaj, że odsunął się od Niego i postanawia raz na zawsze zakończyć temat grzechu człowieka. Raz na zawsze zamknąć temat upadku człowieka. Jest napisane, że Bóg w ten sposób pokochał świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. To jest potężna obietnica. Każdy człowiek, który wierzy w Jezusa, w Jego dzieło, w Jego zmartwychwstanie, nie zginie, ale już ma zapewniony żywot wieczny. Jezus zszedł na ziemię jako człowiek. Bóg zszedł na ziemię jako człowiek, wyrzekł się bóstwa, przeżył to życie bez grzechu, poszedł na krzyż, na krzyżu Golgoty, poniósł śmierć zamiast ciebie i zamiast mnie, bo tak jak powiedziałem wcześniej, karą za grzech jest śmierć, więc ktoś za twój i mój grzech musi umrzeć. Jeśli przyjmujesz przez wiarę zastępczą ofiarę Jezusa, jeśli wierzysz w to, że On poniósł na swoim ciele, na sobie karę, która była należna tobie, wziął na siebie twoją winę, jeśli to wierzysz, to jesteś uratowany, wierząc w to, że On zrobił to dla ciebie, wierząc w to, że On zmartwychwstał. Ty wtedy nigdy nie staniesz na sąd. Natomiast jeśli człowiek mówi, ja nie, ja jestem pobożny, dlatego, że jestem dobry, dlatego, że chodzę do kościoła, dlatego, że robię dobre uczynki. Jeśli tak myślisz, ale w swoim sercu nie wierzysz w dzieło Jezusa, nie wierzysz Jemu, nie wierzysz w to, co On dla ciebie zrobił, To tak naprawdę Jego dzieło zastępczej ofiary, krew, którą przelał za ciebie, nie ma dla ciebie żadnego znaczenia i to ty staniesz na sąd i ty wtedy odpowiesz za swoje uczynki. Rozumiesz? Chodzi o to, że przez uczynki prawa żaden człowiek nie będzie usprawiedliwiony, że usprawiedliwienie osiągalne jest jedynie przez twoją osobistą wiarę, przez to, że uwierzysz w swoim sercu, że Jezus Chrystus przelał za ciebie swoją krew, a następnie zmartwychwstał. Zadaj sobie to proste pytanie. Wiecie, często ludzie nam odpowiadają, wiesz, ja chodzę do takiego kościoła, ja do katolickiego, ja do cerkwi, ja jestem protestantem. Ja mówię, ja nie o to ciebie pytam. Ja pytam ciebie, kim w twoim sercu jest dla ciebie Jezus, kim On jest, jaką On ma pozycję. Bo ja niespełna 13 lat temu musiałem uznać, że choć chodziłem do kościoła, Jezus był nikim szczególnym w moim życiu. Nie odgrywał żadnej roli. Ja byłem panem swojego życia. Moje ego, bo wszystko dotyczyło mojego życia. Moja praca, moje pieniądze, moja żona, moje dzieci, mój dom, moje samochody, moje emocje, moje plany. Wszystko było moje i tak żyje większość ludzi. Jest jeden grzech, który tak naprawdę powoduje, że jesteś oddzielony od Boga. Grzech niezależności. Niezależności. To, że kiedy dzisiaj żyjesz, kiedy dzisiaj tutaj się poruszasz, tak naprawdę to, co mówię do ciebie, nie miało żadnej wartości. Nie rozmawiałeś o tym z Bogiem. Uważasz, że to jest dziwny temat. Ja też tak uważałem. Też tak uważałem, ponieważ byłem intelektualistą, prawnikiem z wykształcenia. I wydawało mi się, że mając kasę, mając wszystko, tak naprawdę będę szczęśliwy i będę zaakceptowany. Ale nie było tak. Wieczorami zastanawiałem się, co będzie jutro. Bałem się tego, czy się nie zmienią trendy. Udawałem kiedyś silnego człowieka, a wcale nim nie byłem. Dlaczego udawałem? Bo bałem się okazać jakąkolwiek słabość, że jeśli ją okażę, to system tego świata mnie wypluje, że on szuka tylko tak zwanych twardzieli. Ale często tak naprawdę nie miałem ochoty zakładać tych masek, ale zakładałem je każdego dnia i dzisiaj, kiedy rozmawiam z wami, kiedy rozmawiam z ludźmi, wiem, że tak jest. Ludzie jak spotykają się w grupie, są twardzielami, ale potem dzwonią sami i mówią: pomóż mi, bo sobie nie radzę z lękami. Pomóż mi, bo jestem chory. Pomóż mi, bo nie wiem, co mnie czeka. Pomóż mi, bo całe życie byłem poniżany. Pomóż mi, bo mówili mi, że się do niczego nie nadaję. Bo mówili mi, że nie odniosę sukcesu w życiu. Wzrastamy w czymś takim. Ludzie z lęku często ranią siebie nawzajem.
Masa ludzi zmaga się z poniżeniem i tak naprawdę w różny sposób ludzie próbują z tym walczyć. Jedni walczą w nałogach, inni tak naprawdę mają depresję, jeszcze inni wyrzucają to z siebie, mają zbudowany silny system wyparcia. Ale nie musisz tak żyć. Po co ja tu przychodzę? Po co ci o tym mówię? Mówię ci o tym, że Jezus jest realny. To jest żywa osoba, którą możesz poznać, którą możesz doświadczać, którą możesz przeżywać. Nie religijny rytuał tylko, który ci powie, że masz zrobić to czy tamto. Możesz doświadczać Jego mocy. Ewangelia to nie jest historyczna baśń. Ewangelia jest mocą Bożą. Jesteście w różnych historiach, tutaj w różnych sytuacjach. Część przyszła na dobrą kolację, część przyszła na randkę, część jest po dobrym tygodniu, a część jest po trudnym tygodniu. Ale tak naprawdę bez względu na to, jaki minął ci tydzień i jak minął ci ten dzień, potrzebujesz Jezusa. Potrzebujesz Jezusa. Ile razy zostałeś niesprawiedliwie osądzony czy osądzona? Ile razy usłyszałeś właśnie to, że to twoja wina i że nikt ci tego nie wybaczy? Ile razy? Ja wam powiem coś. Ja kiedyś jako młody chłopak w jakiś sposób po swojemu szukałem Boga, ale później parę razy w jakichś takich rzeczach moralnych, powiedzmy, upadłem i słyszałem, wiesz, Bóg takich rzeczy to On nigdy nie wybacza. I wtedy sobie pomyślałem, wiesz co, to jak, skoro On już się ode mnie odwrócił, jeśli w ogóle tak naprawdę On jest, bo też nie miałem takiej pewności, to sam sobie muszę radzić. I dzisiaj, kiedy rozmawiam z ludźmi, masę ludzi tak do mnie mówi, wiesz, gdzie On jest, kiedy ja się zmagam z tym czy z tamtym. Ja mówię, a kiedykolwiek sprawdzałeś, co On powiedział? Kiedykolwiek sprawdzałeś swoje dziedzictwo? Czy kiedykolwiek się tym zainteresowałeś? Czy powielasz te same martwe historie bez mocy, które są przekazywane z pokolenia na pokolenie? Ja na przykład, jako wykształcony człowiek, zanim się nawróciłem, nigdy w życiu nie miałem w ręku Biblii. Wydawało mi się, że jest to książka dla moherowych beretów, dla ludzi, nie wiem, dla degeneratów, dla słabych ludzi, ale nie dla wykształconego intelektualisty. Myślałem sobie, po co mi te historie generalnie? Mam ręce, mam umysł, jestem w stanie sam zawalczyć o swoją przyszłość. Nie wiedziałem w ogóle, o co w tym chodzi, rozumiesz? Wolałem poczytać Ojca Chrzestnego, Sycylijczyka, inne rzeczy generalnie. To mnie kręciło, ale nie kręciło mnie generalnie to, czy jest jakiś Bóg, czy nie ma. Dlaczego? Bo dałem się oszukać, ale wewnętrznie cały czas odczuwałem ogromną pustkę.
Wewnętrznie każdego dnia musiałem kogoś udawać. I wiesz, jak masz. Wiesz, czego się boisz. Wiesz, o czym myślisz, kiedy idziesz spać. Wiesz, ile razy udajesz. Wiesz, jaki poziom kortyzolu masz wykręcony. Wiesz, ile rzeczy zepchnąłeś, że to się na pewno nie uda. I widzisz, chodzi o to, że tak naprawdę lekarstwo dla ciebie jest jedno, stałe i prawdziwe. Możesz brać różne substytuty. Ale kiedy ja niespełna 13 lat temu powiedziałem: Jezus, ja wierzę, że to Ty. Wierzę, że umarłeś za moje grzechy. Wierzę, że wziąłeś na siebie moją winę i moją karę. Wierzę, że zmartwychwstałeś i powiedziałem: przyjdź i mnie uratuj. Siedziałem na sedesie, zamknięty przed wszystkimi, żeby mnie nie widzieli. Płakałem jak małe dziecko, nie byłem żadnym twardzielem wtedy. Płakałem, powiedziałem: przyjdź, bo nie radzę sobie w życiu. Choć udaję silnego, choć wszyscy mnie za takiego mają, to ja sobie nie radzę, przyjdź i mnie uratuj. I On widział moje serce. Nie przeszkadzało Mu tu, w jakiej jestem pozie. Widział moje serce i przyszedł. Spotkanie z Nim zmienia wszystko. Nowe narodzenie, kiedy jesteś świadomy, że potrzebujesz Jezusa, realnego Jezusa w swoim życiu. Kiedy wierzysz w to, że to On jest źródłem życia, że to On przelał swoją krew za ciebie, że to On prawdziwie zmartwychwstał, że to On pokonał śmierć. To jest początek życia. Kochani, jest taka historia w Biblii. 2000 lat temu, wyobraź sobie, Jezus staje w takich miejscach, bo On zawsze stawał w głównych miejscach i nauczał, uzdrawiał chorych, uwalniał zniewolonych, głosił Ewangelię, mówił do ludzi: upamiętajcie się, bo przybliżyło się do was Królestwo Boże, upamiętajcie się. To nie było przyjemne dla ich dusz, ale On jako prawda, jako Słowo Boże mówił: musisz się opamiętać, musisz zmienić zdanie. I religia się wkurzała, tak jak mówiłem wam na początku. Zastanawiała się, jak go złapać, jak go zabić, ale jeden z takich religijnych ludzi, powiedzielibyśmy dzisiaj taki prałat, faryzeusz o imieniu Nikodem, członek Sanhedrynu, to był sąd, który robił wykładnie Tory, wykładnie Pisma, czyli to byli ci najbardziej uczeni w Piśmie. Przychodzi do Jezusa i mówi: mistrzu, nauczycielu, o co chodzi, wytłumacz mi to. Bo tak naprawdę nikt, kto by nie wyszedł od Boga, nie mógłby takich rzeczy czynić. A Jezus spojrzał na niego i powiedział tak. On nie powiedział mu: super, Nikodemie, fajne masz szaty, byłeś w świątyni dzisiaj, super, fajnie nauczasz pism. Nie, on powiedział: Nikodemie, dopóki nie narodzisz się na nowo, nigdy, nigdy nie wejdziesz do mojego królestwa. I ten człowiek stał zaskoczony.
Jak? Przecież On był postrzegany jako autorytet religijny, a Jezus mówi do niego: nigdy nie wejdziesz do mojego królestwa, jeśli nie narodzisz się z mojego ducha, jeśli nie uwierzysz we mnie, jeśli nie uwierzysz, po co przyszedłem. Wiecie, dzisiaj rozmawiałem z pewną osobą, która generalnie postrzega siebie też jako osobę zwiastującą słowo. I w którymś momencie doszliśmy do pewnej różnicy. On mówi, wiesz, wszyscy i tak ludzie wierzą w tego samego Boga. Ja mówię, to nieprawda. Właśnie to jest kompletna nieprawda, kiedy Jezus stał w takim miejscu i uczeni w piśmie i faryzeusze mówili do Niego, ho, ho, wiesz, ty jesteś ściemniacz, ale my znamy Jahwe, bo my znamy Pisma, my jesteśmy faryzeusze. On powiedział, te pisma składają świadectwo o mnie, ale we mnie uwierzyć nie chcecie. Dlaczego? Dlatego, że ojcem waszym jest diabeł. Jezus nie był humanistą. Jezus nie patrzył, żeby powiedzieć ludziom tak, żeby bili mu brawo. On nie patrzył, czy dostanie lajki w jego social mediach. On na to nie zwracał uwagi. To żywe, wcielone słowo, to prawda, to Bóg w ciele. On stał i mówił, jak się rzeczy mają. Nie rozpoznajecie mnie, bo serca wasze są zatwardziałe. Ojcem waszym jest diabeł. Musicie narodzić się na nowo. Musicie zrozumieć, że potrzebujecie mnie. Inni siedzieli i mówili, co ty nam opleciesz, co ty opowiadasz. My jesteśmy porządni. Oni się czuli lepsi od tych, co zabijali, od tych, co cudzołożyli, od tych, co kradli. A Jezus mówi tak, posłuchaj, jeśli ty w swoim sercu źle myślisz o swoim sąsiedzie, jeśli plotkujesz na niego, o nim, zrozum, zabijasz go w swoim sercu. Jezus podniósł rangę wszystkiego do serca, do serca, do serca. I okazało się, że nie było ani jednego sprawiedliwego, ale nadal nie chcieli go przyjąć. Nadal woleli zostać przy swoim. Kiedy ja słyszałem Ewangelię, mogłem się na nią wypiąć. Mogłem powiedzieć, ona nie pasuje do XXI wieku. Ona nie pasuje do mojego prawniczego wykształcenia. Ona nie pasuje do mojego stylu życia, jakie sobie zbudowałem. Wiesz, jestem kimś, mam relacje, ludzie mnie szanują. Głosiłem na konferencjach z ministrem sprawiedliwości. Jestem gość. Ale apostoł Paweł, który był jednym z najlepiej wykształconych ludzi w czasach Jezusa, powiedział, uznałem wszystko za śmieci. Dlaczego? Bo spotkałem Jezusa. I to Jezus jest wartością. To Jezus jest życiem. To On jest fundamentem. Resztę uznałem za śmieci. Ja też musiałem uznać. I ty też musisz uznać.
Jezus to nie jest bombka na choinkę. Jezus to nie jest jakaś przystawka, że jesz sobie codzienne zupę i strzelisz sobie, o, skoczę na mszę, na godzinkę do kościoła, będę miał spokój z Bogiem. Nie będziesz miał spokoju z Bogiem. Bóg w Chrystusie świat ze sobą pojednał. To znaczy, czy wierzysz w to, że On umarł za twoje grzechy? Czy wierzysz w to, że przelał swoją krew za ciebie? Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał? Czy jesteś tego pewien? Czy budujesz swoje życie na tym? Wiadomości do ciebie trąbią, o, nie wiadomo, może będzie kryzys, może będzie wojna, może będzie tamto. Nie wiem, dziewczyna cię rzuca, coś się dzieje. Co jest fundamentem twojego życia? Jak zaczynasz dzień? Jak kiedyś zaczynałem, to budziły mnie różnego rodzaju myśli. One przychodziły, o, co to będzie, jak się rozwinie ten dzień. Ale dzisiaj staję i mówię, dziękuję Ci, Jezus. Ty jesteś Panem Panów i Królem Królów. Dziękuję Ci za nowe życie, które mam w Chrystusie. Od 13 lat codziennie mi się chce. Codziennie mi się chce. Moc Ducha Świętego mnie napełnia. Ludzie się zastanawiają. Przyłazicie tutaj od 3 lat. Przychodzicie tutaj latem, wiosną, jesienią. Jesteście tutaj nawet jak jest po kolana śniegu. Tak. Dlatego, że warto. Że warto. Każdego dnia, aby chociaż jeden człowiek narodził się na nowo i zmienił życie. Komuś też się chciało kiedyś głosić Ewangelię, a moje serce było zatwardziałe na początku. Zatwardziałe. Szydziłem z takich rzeczy. Szydziłem. Wydawało mi się, że jak mam te ludzkie różne atrybuty, to jestem kimś. Ale wiesz, te myśli później wracały. Jutro co będzie? Jak sobie poradzisz? Czy przetrwasz? Dzisiaj możesz zostać obywatelem nieba. Religia mówi ci, staraj się, bądź taki. O, i ty starałeś się, być może się starałeś, tak jak ja kiedyś, ale się nie udało. Widzisz, tylko Jezus tak nie powiedział. Jezus nie powiedział, ulepsz, polepsz siebie i dopiero będziesz godny do mnie przyjść. On powiedział, wszyscy mnie potrzebujecie. Nawet jak wam się wydaje, że jesteście w takich stanach, że mnie nie potrzebujecie, to mnie potrzebujecie. Bo jesteście pyszni, bo jesteście niezależni ode mnie. I ja byłem takim człowiekiem. Mnie ludzie klepali po plecach, mówili, Michał, ty jesteś uczciwy gość. Ty zawsze taki byłeś. Tak, po ludzku tak. Ale kiedy wzywałem imienia Jezus, przyszło do mnie przekonanie o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Wiedziałem, że jestem brudny. Wiedziałem, że On jest czysty. Co z tego, że byli ludzie, którzy więcej grzechów nawywijali, jak ja byłem brudny. Ja zrozumiałem, że jestem na prostej autostradzie do piekła. Zrozumiałem, że potrzebuję Jego. To było dziwne. Dla mojej głowy to było dziwne. Tego nie rozumiałem. Dlaczego? Przecież są więksi zwyrodnialce niż ja.
Rozumiesz? Każdy człowiek potrzebuje Jezusa. I ten, który może tutaj stanąć dzisiaj i rozdać każdemu bezdomnemu po 1000 złotych, czy każdemu biednemu. I ten, który będzie, nie wiem, utrzymywał ile innych osób i robił masę dobra. Rozumiecie? Kiedyś stałem tutaj z drugiej strony i spuentowałem Ewangelię, co się ludzie wzburzyli. Powiedziałem, czy zdajesz sobie sprawę, że usprawiedliwienie jest z twojej wiary. Hitler całe życie nawywijał. Nawywijał. Ale jeśli na łożu śmierci uznał Jezusa Panem i Zbawicielem, jeśli przeprosił Go za życie niezależne od Niego, to jest zbawiony. Dlaczego? Dlatego, że uwierzył w tego, który jest usprawiedliwieniem. Po ludzku to się ludzie w głowach nie mieści. Dlaczego? Bo humanizm siedzi na tronie. Ale dałem drugi przykład. A wyobraź sobie poczciwą teraz babcię, która w czasie wojny pomagała partyzantom. Wybili jej całą rodzinę. Po ludzku doświadczyła trudnych rzeczy i ona miała zadrę w sercu. Powiedziała, że nie ma Boga, nienawidzę Boga. I co z tego, że ona pomagała partyzantom? Usprawiedliwienie jest z wiary. Ludzie, musimy się upamiętać. Ludzie się oburzają, no ho, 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 to niesprawiedliwe. Po ludzku tak, ale to tylko po ludzku. Ale to Bóg jest Bogiem. I to On określił, jak to się odbywa. Jeśli ty uważasz, że powinno być jak ty sądzisz, to znaczy, że ty posadziłeś siebie na miejscu Boga. I tak ma masa ludzi. Egocentryzm, humanizm i moralność zasiadają na tronie. Usprawiedliwienie nie jest z uczynków człowieka. Ja to, że głoszę wam Ewangelię, jeśli bym nie wierzył w swoim sercu w to, że Jezus przelał swoją krew za mnie, że zmartwychwstał w ciele, nic by mi nie pomogło. Mógłbym zwiastować Ewangelię, ale jeśli w moim sercu nie byłoby wiary, to ja bym był martwy duchowo. I co z tego, że głosiłbym Ewangelię, w którą bym nie wierzył? Wiara to pewność. Pewność. Decyzja, którą podejmujesz w swoim sercu. Decyzja. Ja mówiłem, Boże, ja tego nie rozumiem swoim intelektem. Nie rozumiem, o co chodzi, ale rozpoznaję w tym życie. Rozpoznaję w tym życie. Zadaj sobie to pytanie. Na jakim fundamencie budujesz dzisiaj? Tylko proszę ci, nie mów w ten sposób. Wiesz, to nie wiadomo. No, to jest skomplikowane, nie wiadomo, jaki ten Bóg jest, bo On ci zostawił dziedzictwo i powiedział, kto szuka, ten znajdzie. Pytanie, czy zacząłeś, czy zaczęłaś szukać? Czy zrobiłaś ten krok? Czy zrobiłeś ten krok? Czy postanowiłeś się wysilić? Czy tak jak często mówię, myślisz, że powiesz, nie było cię na Netflixie, nie było cię tam, gdzie ja akurat się bawiłem.
Ale jest tu. Jest tu, gdzie jest głoszone Jego Słowo. Jest tu, gdzie jest głoszona prawda. Dzisiaj, kiedy słyszysz ten głos, nie zatwardzaj swojego serca, mówi Pismo. Dzisiaj dla ciebie jest dzień zbawienia. Dzisiaj krzyż Golgoty może być realny w twoim życiu. Wymiana krzyżowa i zmartwychwstanie Jezusa. Dzisiaj. Dziś jest ten dzień, kiedy słyszysz słowo. Nie robisz tego dla mnie. Nie jesteśmy tutaj po to, żebyś się gdzieś zapisał. Nie jesteśmy po to. Być może się nigdy więcej nie spotkamy. Jeśli nie masz odwagi podejść tutaj, to nawet jak będziesz sam, zacznij tą rozmowę ze sobą najpierw. W co ja wierzę? Czego jestem w życiu pewien? Czego? Ludzie mówią, w życiu pewne są podatki i śmierć. Ja mówię, no nie do końca. Bo słowo mówi, że a ci, którzy uwierzą w Niego, nie zginą, ale będą miał żywot wieczny. Będą mieć żywot wieczny. To mówi słowo. Ale ten świat mówi inaczej. I podejmujesz decyzję dzisiaj. Ty podejmujesz decyzję. Czy stajesz w wyłomie? Czy stajesz w wyłomie? Na co stawiasz? Na co stawiasz? Na co się decydujesz? Przyjaciele, jeśli chcecie pogadać, niezmiennie jesteśmy tutaj dla was. Możesz podejść, potrzebujesz modlitwy o uzdrowienie, uwolnienie, podejdź śmiało. Na krzyżu Golgoty Jezus wziął na siebie wszelką chorobę. W Jego ranach i sińcach dokonało się każde uzdrowienie. On powiedział tak, ci, którzy uwierzą we mnie, na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją. Tam nie ma morze. Tam nie ma, o, jak się będziesz bardzo starał. Wiara jest wszystkim, czego potrzebuje człowiek, czyli pewność. Wiara to nie jest przynależność do Kościoła. Wiara to nie jest, o, ja tam się gdzieś tam ochrzciłem, czy coś tam. Wiara to pewność. Pewność tego, czego się spodziewasz. Czego się spodziewasz w swoim życiu. Jeśli wiara ci się wydaje religijnym tekstem, to zapytam ci inaczej. Czego się w swoim życiu spodziewasz? Czego jesteś pewien? O czym jesteś przekonany, że nastąpi? A? To są te rzeczy. I to ty określasz. Ty. Ja, całe szczęście, te niespełna 13 lat temu wybrałem. I właśnie stoję tu, aby ci zaświadczyć, że On jest żywy. Jezus żyje. Każdego dnia dodaje mi tyle energii, że ludzie, którzy mnie znają, mówią, kurczę, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Tobie się ciągle chce i ty jesteś ciągle szczęśliwy. Tak, bo doświadczam Go, oddycham Nim, przeżywam Go, napawam się Jego obecnością każdego dnia. Pamiętaj, wszystko zaczyna się od pierwszej twojej decyzji. Zbawienie twoje nie jest zależne od Boga.
Bo Bóg wszystko zrobił 2000 lat temu. Jest napisane, że wszystko, czego ty potrzebujesz do życia i do pobożności, czyli do tego, żeby pójść do nieba i do tego, żeby doświadczać nieba na ziemi, zostało dane w Chrystusie Jezusie. 2000 lat temu zostało dane. Dzisiaj ty decydujesz, czy to bierzesz. Jak? Przez wiarę, przez pewność, przez swoje decyzje po to sięgasz, że wstajesz w wyłomie, mówisz: tak Jezus, ja w to wierzę, ja w to biorę. Dziękuję Ci, że mnie zbawiłeś. Dziękuję Ci za życie, które mam w Tobie. Ty decydujesz, czy otworzysz swoje serce na ten przekaz, czy pójdziesz mimo. Mądrych rozważań, kochani. Amen.